Już po raz drugi centrum włączyło się w ogólnopolską akcję organizowaną wspólnie z Fundacją Z Uśmiechem przez Życie. O raku jamy ustnej mówi się wciąż niewiele, tymczasem jest to drugi po raku krtani pod względem częstości występowania w Polsce nowotwór złośliwy rejonu głowy i szyi. Jak w przypadku wielu chorób nowotworowych szanse na przeżycie i wyleczenie rosną, jeśli schorzenie zostanie wcześniej wykryte.
Ponad sześćdziesiąt procent wszystkich zgłoszeń nowotworów jamy ustnej i twarzoczaszki to jest już w ostatecznej fazie się pacjenci zgłaszają. Natomiast według naszej wiedzy i poziomu medycyny osiemdziesiąt procent zgłos-, zgłoszonych pacjentów, jeżeli pacjent się zgłosi we wczesnym stadium choroby, osiem-, ma osiemdziesiąt procent szans na przeżycie.
Dlatego tak ważna jest profilaktyka. Akcje taka jak ta w Chrzanowie mają uświadomić ludziom, by po pierwsze co pół roku chodzili do dentysty, a po drugie nie bagatelizowali nawet drobnych zmian w jamie ustnej. Co powinno nas zaniepokoić?
Na pewno zmiany nadżerki niegojące się, yy, yy, owrzodzenia, ubytki na bu-, w błonie śluzowej, zmiany również koloru, zmiany plamy. Dlatego, że w jamie ustnej również z komórek, y, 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 komórek barwnikowych może, mo-, może rozwijać się najgroźniejszy nowotwór, czyli czerniak.
Rak jamy ustnej najczęściej diagnozowany jest u osób palących, nadużywających alkoholu, po czterdziestym roku życia, zakażonych wirusem H P V szesnaście i osiemnaście oraz genetycznie narażonych na chorobę nowotworową, czyli podobne przypadki zdarzały się już w rodzinie. Nie tylko oni powinni jednak korzystać z badań kontrolnych u stomatologa, przynajmniej raz na rok. Centrum Uśmiechu dało teraz taką możliwość bezpłatnie. Skorzystało z niej dwadzieścia osób, u żadnej nie stwierdzono zmian nowotworowych. Jeśli ktoś nie mógł uczestniczyć w tej akcji, a chciałby przebadać się, jest taka możliwość. Wystarczy zadzwonić do Centrum Uśmiechu.
Jeżeli ktoś powie, że ma coś na błonie śluzowej, to nasza rejestracja jest przy-, uczulona i takiego pacjenta na pewno zapisze i na pewno mi przekaże wiadomość, że ktoś chce się, y, dać oglądnąć.
Akcja profilaktyczna organizowana była po raz drugi. Pracownicy centrum już zapowiadają trzecią jej edycję za rok.